Kochani, gotujcie z Lilą. Dzisiaj robimy iced tea. Go. Iced tea malinowo-cytrynowe. Więc potrzebujemy dwie torebki herbaty malinowej, yy, dwie łyżeczki cukru, cytrynę, plasterek albo kilka soku, mamy cytrynę i garść świeżych malin, nie muszą być świeże, bo mogą być mrożone, więc też mam. Kostki lodu też mam. No. Więc lecimy. Jak to zrobić? Gotujcie z Lilą. Przechodzimy do gotowania. Let's go. Więc mm, mamy wsadzić, tutaj mamy taki kubeczek. Mamy dwa kubeczki potrzebujemy, bo do jednego musimy wsadzić herbatę, do jednego musimy te wszystkie maliny, to musimy więc też. Więc najpierw sobie robimy do jednej, do jednej sobie robimy tej tutaj szklanki herbatę, więc zaparz dwie torebki herbaty. Więc musimy tak czterdzieści mililitrów, ile to jest? Hop, nie wiem ile to jest. Zalejemy jak ja zalewałam. Herbaty wzięłam z takiego pojemniczka. O, mam dużo różnych herbat, więc jak będzie dobra, to się zrobi. Więc let's go. W tle jest odgłos mojej mamy programu, więc good. Tutaj, o. I tak na to wygląda. O, torebkę wam po pokażę. Tak, to torebeczka. Z herbatą, wiadomo. Tu musimy przełożyć jedną rzecz, jakąś ten. No, dajmy na to, to. I teraz na tablecie mam tutaj ten przepis właśnie. I teraz zaparz. Ok, musimy poczekać, aż to się zaparzy. Dobra, to wyciągniemy sobie maliny. Muszę się odmrozić. Tutaj oto takie maliny. Bo teraz musimy... O! Już do zalania. Więc rozbiorę tutaj do zalania. Let's go. See. To tak, myślę połowa, co nie? Cztery.
Czekajcie, zapytam, zapytam się mojej mamy. Mama, to jest czterysta mililitrów?
czterysta mililitrów to są dwie szklanki dziecka.
Dwie?
No. Nie no, y, takie mm, dwieście pięćdziesiąt to jest jedna, to takie półtorej.
No to jest półtorej.
To jest jedna, to jest pół.
Dobra, czyli... Dobra, mam zalać jedną. Jedną po prostu całą. Jedną całą, tak? I teraz mamy zaparzoną już. A tutaj was wezmę. Jezus, pierwszy raz to robię, nic nie wiem. E, mamy, pa, mamy parz około osiem minut, czyli mamy to tak zostawić na osiem minut. I dobra, po ośmiu minutach, czyli mamy pięćdziesiąt... O pięćdziesiąt dziewięć musimy wyjąć to, a mamy pięćdziesiąt jeden. Więc mamy mrożone maliny. A z Hortexa. Nawet wam nie pokazałam. Hortex. Więc dobra. Musimy sobie wyjąć. Ja nie wiem, czy ja mam je podusić. Ej, możemy je podusić w zasadzie, tak jak do matchy. To wyjmę. Wyjmę na razie do takiej miseczki. I sobie wsypiemy tak. Tyle. Mam tyle, sobie wsypałam.
Robisz kawę?
Dobra. Je podusimy. Zamrożymy je. To chowam do zamrażarki.
Po czwartej ceremonii zaangażowania rozpocząć kolejny dzień.
Mamy dzisiaj dwadzieścia stopni, ja robię iced tea. Ogólnie. Let's go. Tutaj mamy o, malinki, one się odmrażają, więc maliny się odmrażają.
Jednak jedna z nich
Tu czekamy na herbatę jeszcze chwilę.
Spotkanie z siostrami Dafne i Adriana przebiegło w
Dobra, to sobie pokroimy cytrynę. Umiesz żonglować?
Jesteś wspaniałą matką i człowiekiem.
Tak, umiem żonglować.
Nieustannie dajesz.
Więc
Oni nie zasługują na to, żebym w twoim życiu i mojej siostrzenicy.
robimy na pół cytrynę. I kilka kropel, więc
Zakończyło się nagłym wyjściem. Nie będę tego słuchać.
jakie twarde.
Bezsensowne rozmowa. I groźbą zakończenia małżeństwa.
Wyprowadź się. Z radością.
Dobra, to chowamy.
Mimo wszystko Afina podjęła na ceremonii zaangażowania zaskakującą decyzję.
To wyrzucamy. Porządeczek. Więc dobra. Mamy jakieś jeszcze pięć minut, więc wrócę, kiedy już będzie zrobione.
Jednak ona i jej mąż spędzili kolejną noc osobno.
I wracam, już osiem minut jest już ogólnie.
Siebie, niezależnie od tego, jak bardzo się
Więc teraz wyjmij torebki i dodaj cukier. No to jest trochę ciepła. No. Dobra. To wyjmujemy i dajemy do kosza. Ło, rozlałam torebki. Gotowanie z winą. W sumie piękne. Dobra. Coś takiego. Cukier. Cukier, cukier, cukier. I ile tego cukru? Yy, ocet. Dobra, to mam, nie wiem. Herbata malinowa jest już i tak. I tak już jest, wiecie, łamańce językowe, słodka. Więc dodam sobie jedną taką łyżeczkę. Jedną i pół. Dobra. I teraz zamieszajmy taką ładną szklaneczkę. I teraz odstaw do ostudzenia, a potem włóż do lodówki na trzydzieści lub godzina minut. Dobra. To mam zostawić, aż będzie taka chłodna? Chyba od razu. To ja czekam, aż już będzie taka już odstudzona, już będzie taka letnia i potem wkładam do lodówki, więc mam to wszystko.
Pary wyruszają do rajskiej na południowo-wschodnim
Nie będę pokazywać, jak wkładam do lodówki, bo po prostu wkładam do lodówki, więc zobaczymy, jak już będę maliny i tak dalej zrobione.
Nie mogę się doczekać. Będzie super.
See, let's go.
Jedziemy do Byron Bay.
Witam was, mały update, jest szesnasta i robię dalej herbatę. A się dopiero chyba obudziłam, taką drzemkę zjadłam obiad i tak dalej, więc let's go, już robimy iced tea. Tu mamy maliny. Te normalne maliny, nie widziałam nigdy. Musimy je.
Teraz przeżywamy to. Coś takiego. Teraz cytrynę ciśniemy z tego. Cytryna. Więc moja mama śpi, więc cicho. Mamy herbatę. Ej, ciepła jest. Jest taka letnia. Teraz wycieramy. Sorry za miny. Musimy wyciągnąć lód, więc będzie trudne wyzwanie. Jak chcecie, to podgłośnijcie, bo mnie teraz nie wiem, czy mnie słychać, ale podgłośnijcie, więc lecę. Teraz lód.
Proszę. Hop. Tak wygląda oto nasze iced tea. Iced tea. Nie wygląda cudownie. No jasne, że nie wygląda cudownie, ale próbujemy. Mamy lód maliny, cytryny. Wymieszamy to. Biorę was do bo nie wiem, czy mnie słychać. Mieszamy. Bo na dole są maliny i one tak dobrze, żeby były tak maliny. Dobra, mocno boimy. To was tak postawiam i próbujemy ogólnie. Ej, mega dobre. Cudowne. Sorry za minę, ale to jest cudowne. I teraz codziennie rano to robię. Jakby ludzie, to jest genialne. Jezus, tutaj się chłodne. Bo na ciepło nie. Ciekawe, jakby z mlekiem było. Ale nie wiem. Mam inne jeszcze w ogóle herbaty, więc będę to robić. Więc jutro będzie kolejne takie, tylko że już, że już będę wam pokazywać, co robię, więc tak na pamięć los. Dobra, dzięki za gotowanie. Pa, pa. Gotujcie z Lilą Crazy Lila.